Cześć, witajcie na ranczu, a właściwie dzisiaj nie na ranczu. Dzisiaj jesteśmy w terenie. Yy, zabieram was z nami, bo wiecie jak to jest, dzieciaki coś tam proszą i tata dla spokoju mówi: dobra, pojedziemy, pojedziemy. No i obiecałem dzieciakom, że pojedziemy do Bałtowa, do Juraparku na wakacjach. Wakacje się kończą, więc czas, yy, czas pozwiedzać ten Bałtów. No to co, kochani, zapraszam, lecimy zwiedzać.
Dzika. Nasze stado składa się z czterech osobników teraz dorosłych. Jest Odyn, jest Maciek, są trzy lochy, Zocha, Krycha i Marycha.
No, drodzy widzowie, nie wiem jak wy, ale ja jestem dzisiaj wykończony. Spędziliśmy tutaj, już wam mówię, od dziewiątej do osiemnastej piętnaście dokładnie. I jestem w... Jestem po prostu wykończony, naprawdę. Dzieciaki tak mi dały w kość. Jeszcze było dzisiaj tak bardzo e, duszno i gorąco, że no, na dziś wystarczy. Jakbyście byli zainteresowani Bałtów, e, okolice, to jest województwo świętokrzyskie. Jakbyście się zastanawiali, jak spędzić wolny czas, polecamy to miejsce. Fajne rodzinne miejsce, dużo atrakcji, dzieciaki zachwycone. Rodzice, tak jak patrzyłem po, po innych, to wykończeni. A, jeszcze jedna sprawa. Serdecznie pozdrawiamy widzów z Lubartowa. Powiem wam, że <laughs> dość niespotykana sytuacja. Yy, widz Łukasz z Lubartowa wraz z rodziną, jeśli dobrze pamiętam, z żoną Urszulą, Magdą i Grzegorzem, tak, kochanie? Dokładnie. Zaczepili nas i, i, i rozpoznali, oglądają Ranczo Macieja. Serdecznie pozdrawiamy, bardzo to miłe było tak się spotkać. Kochani, do następnego, trzymajcie się, cześć!
Cześć.